Pan Stanisław Żółciński, który na rowerze chyba jeździ od zawsze, ale właśnie 65 lat, no niektórzy, no właśnie niektórzy tyle mają, jak przechodzą na emeryturę, a pan tyle na dwóch kółkach spędził.
65 lat.
Nie chce się panu iść właśnie na rowerową emeryturę?
Proszę?
Czy nie chce pan na rowerową emeryturę pójść, jeżeli 65 lat pan jeździ?
Nie. Jeździ się do końca. Bo znam takie przypadki, że mówi tak, ja już jestem stary, to już nie mogę jeździć. No to co weźmiesz co? Wiadomo, nie? No weźmiesz co piwo i telewizor. A później do lekarza.
Tak, tak. Pan nie ma tego mięśnia piwnego, nie ma pan mięśnia piwnego, jak widać. Co pana tak kręci w kręceniu na rowerze?
Przede wszystkim poznawać kraj. Poznawczy, bo to jest Polskie Towarzystwo Turystyczno-Krajoznawcze. No nie wiem, czy ktoś wyjaśnił, to turystyczno to jest krajoznawczy, to jest przemieszczanie się turystyczne, czyli przejazd, przejście. To wszystko jedno, czy jesteśmy w górach, czy pieszo, bo w górach też chodziłem, po górach. A krajoznawcze to poznajemy tam, gdzie jesteśmy, a nie tylko przejechać kilometry. To trzeba poznawać. I organizuję już od kilku dobrych lat Przewodnik czeka. Przewodnik czeka po Raciborzu, po ziemi raciborskiej. Jadą do Hiszpanii, Włoch, nie znają Polski. Swojej małej ojczyzny. Racibórz i okolice. Wystarczy. <laughs>
Dzisiaj pojedziecie Państwo w taką trasę krajoznawczą, trochę turystyczną. Kilka takich miejsc, przystanków macie. Który Pan uważa za z tych miejsc, które Państwo odwiedzą, no taki szczególnie ciekawy? Wiem, że tu startujecie w oborze, parkujecie jakby końcowo, ale po drodze jest kilka różnych przystanków.
No to tutaj jest bardzo dużo. To jest, to jest rzeka odpowiedzi. Także tu nie mogę w tej chwili, trudno powiedzieć, który jest najciekawszy. Wszystkie są ciekawe, bo zaczynając od Raciborza, gdzie jesteśmy tutaj. No, takie perełki poza Raciborzem to przede wszystkim Tworków. Później jest, ja nie będę mówił, nie będę wymieniał co. Tworków, no Bieńkowice, Pietrowice. Pietrowica oczywiście tam Skowronów, to jest tam, nikt nie bardzo kojarzy sobie. To jest tam, gdzie znajduje się w tej chwili trzy kompleksy. Cztery, bo jest najstarszy kościół drewniany, później jest taka właściwie kaplica, później jest Najnowsze to są wieża widokowa i klasztor. To także
Okej. To tak, to jakby tak tylko liznąć, prawda? Dokładnie. Proszę jeszcze powiedzieć, panie Stanisławie, czym pan jeździ? Co jest ważne w pana rowerze, w takim wyposażeniu? Czy to musi być jakiś wypasiony za tysiące rower, czy też nie?
nie, to ja mam tutaj ze sobą rower, to jest Akcent, który jeżdżę, a drugi mam Gianta, który jeżdżę już no całą Polskę.
Okej.
Tylko że no, z kolegą, już nie mam kolegi, którym jeździłem po całej Polsce. On wyznaczał marszrutę na całą, na 1000, na 1200 kilometrów i tak myśmy zwiedzali. No właściwie cały, cały kraj.
Dobra, dobra.
Dziękuję.
Dobra, dziękuję uprzejmie, fajnie.